Ty nam błogosław, ratuj w potrzebie i broń od zguby, gdy zagraża. <clears throat> W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Ten dzień biblijny zachęca nas, aby Słowo Boże było obiecane, aby było obecne w naszej modlitwie i codzienności. Gromadzimy się na mszy świętej, aby poznać Pana Jezusa w odczytywanym Słowie, ale także po łamaniu chleba. W obecnej mszy świętej miłosierdziu Bożemu polecam zmarłych Julię, Jana, Władysława Bajdak. Wypraszajmy dla tych zmarłych łaskę życia wiecznego. Przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy. Panie Jezu, który jesteś drogą prowadzącą do Ojca, zmiłuj się nad nami. Chryste, który jesteś światłością oświecającą każdego człowieka, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, który umarłeś na krzyżu, aby dać nam życie, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Módlmy się.
Wszechmogący Boże, przybądź z pomocą Twoim przybranym dzieciom, które obdarzyłeś łaską wiary i daj im również udział w zmartwychwstaniu Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z Dziejów Apostolskich. Po śmierci Szczepana wybuchło wielkie prześladowanie w Kościele Jerozolimskim. Wszyscy z wyjątkiem apostołów rozproszyli się po okolicach Judei i Samarii. Szczepana zaś pochowali ludzie pobożni z wielkim żalem. A Szaweł niszczył Kościół. Wchodząc do domów, porywał mężczyzn i kobiety i wtrącał do więzienia. Ci, którzy się rozproszyli, głosili w drodze słowo. Filip przybył do miasta Samarii i głosił im Chrystusa. Tłumy słuchały z uwagą i skupieniem słów Filipa, ponieważ widziały znaki, które czynił. Z wielu bowiem opętanych wychodziły z donośnym krzykiem duchy nieczyste. Wielu też sparaliżowanych i chromych zostało uzdrowionych. Wielka zaś radość zapanowała w tym mieście. Oto Słowo Boże.
Niech cała ziemia chwali swego Pana. Niech cała ziemia chwali swego Pana. Z radością sławcie Boga wszystkie ziemie, opiewajcie chwałę Jego imienia. Cześć Mu wspaniałą oddajcie, powiedzcie Bogu, jak zadziwiające są Twe dzieła.
Niech cała ziemia chwali swego Pana. Niechaj Cię wielbi cała ziemia i niechaj śpiewa Tobie. Niech Twoje imię opiewa. Przyjdźcie i patrzcie na dzieła Boga. Zadziwiających rzeczy dokonał wśród ludzi. Niech cała ziemia chwali swego Pana. Morze na suchy ląd zamienił, pieszo przeszli przez rzekę. Nim się przeto radujmy, Jego potęga włada na wieki. Niech cała ziemia chwali swego Pana. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Każdy, kto wierzy w Syna Bożego, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do ludu: Ja jestem chlebem życia, kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Powiedziałem wam jednak, widzieliście mnie, a przecież nie wierzycie. Wszystko, co mi daje Ojciec, do mnie przyjdzie, a tego, który do mnie przychodzi, precz nie odrzucę, ponieważ z nieba zstąpiłem nie po to, aby pełnić swoją wolę, ale wolę tego, który mnie posłał. Jest wolą tego, który mnie posłał, abym nic nie stracił z tego wszystkiego, co mi dał, ale żebym to wskrzesił w dniu ostatecznym. To bowiem jest wolą Ojca mego, aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Oto słowo Pańskie.
Panu Jezusowi, przychodzącemu do nas w swoim słowie oraz w sakramentalnych znakach chleba i wina, przedstawmy wspólne potrzeby. Módlmy się za papieża i pasterzy Kościoła, aby dawali wiernym świadectwo umiłowania Pisma Świętego i Eucharystii. Ciebie prosimy. Módlmy się za powołanych do kapłaństwa i życia konsekrowanego, aby z ufnością podjęli wezwanie do służenia Panu. Ciebie prosimy. Módlmy się za tych, którzy są uczestnikami spotkań w kręgach biblijnych, aby łączyli te doświadczenia z codziennym życiem. Ciebie prosimy. Módlmy się za młode małżeństwa i rodziny, aby bez obaw sięgały po Pismo Święte i czytały je i kształtowały swoje życie według jego wskazań. Ciebie prosimy. Módlmy się za zmarłych Julię, Jana i Władysława, aby w życiu codziennym, aby w życiu wiecznym cieszyli się chwałą zbawionych. Ciebie prosimy. Módlmy się za nas słuchających Słowa Bożego w czasie liturgii, abyśmy się nim umacniali i realizowali na co dzień. Ciebie prosimy. Jezu Chryste, Słowie Ojca, dziękujemy Ci za Twoją ożywczą i aktualną naukę. Ufamy, że wysłuchasz naszych próśb, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Przez misterium Maryi należy udział w Chrystusa, który przyjął nasze człowieczeństwo. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich Tobie je przynosimy, by się stało dla nas napojem duchowym. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Panie nasz Boże, spraw, abyśmy zawsze składali Tobie dziękczynienie przy sprawowanie paschalnej ofiary. Niech nieustanne działanie łaski odkupienia stanie się dla nas źródłem wiecznej radości. Przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Ciebie, Panie, zawsze sławili, a zwłaszcza w tym czasie uroczyście głosili Twoją chwałę, gdy Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. On bowiem nie przestaje się za nas ofiarować i wstawia się za nami u Ciebie jako nasz obrońca. Raz ofiarowany więcej nie umiera, lecz zawsze żyje jako baranek zabity. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi. Również chóry aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wołając. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Oto wielka tajemnica wiary. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Adamem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata, dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Módlmy się do Ojca Niebieskiego, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz. Przyjdź królestwo Twoje. Chleba naszego powszedniego nam dziś. Odpuść nam nasze winy, Ojców. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem, wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła. I zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Momencie Jezusowi w Najświętszym Boskim Sakramencie, ile minut w godzinie, a godzin wieczności, tylekroć bądź pochwalon, Jezu ma miłości. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, wysłuchaj nasze modlitwy, aby udział w tajemnicy odkupienia przyniósł nam pomoc w życiu doczesnym, wyjednał nam wieczną radość przez Chrystusa Pana naszego. Boże Ojcze, Stwórco świata, Wszechmogący i miłosierny, który z miłości do nas posłałeś na świat swojego Syna jako lekarza dusz i ciał, spójrz na swoje dzieci, które w tym trudnym momencie niepewności, lęku w wielu regionach Europy i świata zwracają się do Ciebie, szukając siły zbawienia i pocieszenia. Uwolnij nas od chorób i strachu, ulecz naszych chorych, pociesz ich rodziny, daj mądrość rządzącym, energię i siłę lekarzom, pielęgniarkom i wolontariuszom, życie wieczne zmarłym. Nie opuszczaj nas w chwilach próby, ale uwolnij od wszelkiego zła. O to Cię prosimy, który z Synem i Duchem Świętym żyjesz i królujesz na wieki wieków. Maryja, uzdrowicielko chorych i Matko nadziei. Święty Michale Archanioła, Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.